Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Było święto żydowskie i Jezus udał się do Jerozolimy. W Jerozolimie zaś jest przy Owczej Bramie sadzawka, nazwana po hebrajsku Betesda, mająca pięć krużganków. Leżało w nich mnóstwo chorych, niewidomych, chromych, sparaliżowanych. Znajdował się tam pewien człowiek, który już od lat trzydziestu ośmiu cierpiał na swoją chorobę. Gdy Jezus ujrzał go leżącego i poznał, że czeka już dłuższy czas, rzekł do niego: czy chcesz wyzdrowieć? Odpowiedział mu chory: Panie, nie mam człowieka, aby mnie wprowadził do sadzawki, gdy nastąpi poruszenie wody. W czasie, kiedy ja dochodzę, inny wstępuje przede mną. Rzekł do niego Jezus: wstań, weź swoje nosze i chodź. Natychmiast wyzdrowiał ów człowiek, wziął swoje nosze i chodził. Jednakże tego dnia był szabat. Rzekli więc Żydzi do uzdrowionego: dziś jest szabat, nie wolno ci dźwigać twoich noszy. On im odpowiedział: ten, który mnie uzdrowił, rzekł do mnie: weź swoje nosze i chodź. Pytali go więc: cóż to za człowiek ci powiedział, weź i chodź? Lecz uzdrowiony nie wiedział, kim on jest, albowiem Jezus odsunął się od tłumu, który był w tym miejscu. Potem Jezus znalazł go w świątyni i rzekł do niego: oto wyzdrowiałeś, nie grzesz już więcej, aby ci się coś gorszego nie przydarzyło. Człowiek ów odszedł i oznajmił Żydom, że to Jezus go uzdrowił. I dlatego Żydzi prześladowali Jezusa, że czynił takie rzeczy w szabat. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W Starym Przymierzu było przekonanie, że te osoby, które zbliżą się do Boga, które Go ujrzą, muszą umrzeć. Bóg był zupełnie inny, był zupełnie święty i człowiek śmiertelny i grzeszny nie miał prawa do bliskości z Bogiem. Tę bliskość mógł przypłacić życiem. Pewnie dlatego Mojżesz, gdy zobaczył gorejący krzew, usłyszał, żeby natychmiast zdjął ze swoich nóg sandały, bo ziemia, po której chodzi, jest ziemią świętą.
Taki, taka była też przyczyna, dla której Pan Bóg postanowił dać swojemu ludowi, narodowi wybranemu prawo. To prawo, głównie prawo rytualne, miało być pomocą w tym, żeby zachować czystość. Ta czystość była drogą, która mogła prowadzić człowieka do jakiejś bliskości z Bogiem. Tylko ten, który był czysty, mógł się modlić, mógł składać ofiarę w świątyni, mógł się zbliżać do Boga dzięki wypełnieniu przepisów rytualnych. I ta wizja, którą otrzymaliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu z czterdziestego siódmego rozdziału, rozdziału Ezechiela, sugeruje pewną zmianę tego podejścia do Bożej świętości, bo to wody ze świątyni, z miejsca, w którym mieszka Bóg, rozlewają się po martwych miejscach, po pustyni, po ziemi bez życia i przynoszą tej ziemi uzdrowienie, przynoszą tej ziemi życie. I to jest proroctwo, które zrealizuje się w pełni w życiu Jezusa. On będzie całym swoim nauczaniem, ale także działaniem pokazywał, że On chce się zbliżać do tych, którzy są nieczyści także rytualnie, bo tylko On może ich tak naprawdę oczyścić. Jakimś szczególnym przykładem jest ta scena z dzisiejszej Ewangelii uzdrowienia paralityka w sadzawce Betesda, który trzydzieści osiem lat choruje, który trzydzieści osiem lat stara się własnymi siłami uzyskać uzdrowienie, uzyskać oczyszczenie, ale nie potrafi. A przychodzi Jezus i w jednym momencie ten człowiek staje się zdrowy. Można powiedzieć, że dzisiejsze Słowo Boże pokazuje nam, na czym polega świętość w wydaniu Jezusa, w wydaniu Ewangelii. Świętość nie polega na tym, żeby podejmować wiele wysiłków oczyszczenia, żeby samemu się uświęcić, ale świętości doznajemy wtedy, gdy rozumiemy, że jedynym jej źródłem, jedynym jej źródłem jest sam Bóg. Im bliżej jesteśmy Boga, tym bardziej przez nas Jego świętość prześwieca. Dlatego zbliżamy się do Niego przez sakramenty, w sakramencie pojednania, w sakramencie Eucharystii. I tak jak będziemy się modlić za chwilę przed konsekracją, wiemy, że faktycznie On jest jedynym źródłem świętości. Prośmy Pana Boga, abyśmy się nawrócili i zrozumieli, że świętość nie jest wynikiem naszych wysiłków.